Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. To już trzeci vlogmas, Boże, jak to szybko mija. Ja się z Wami witam z pokoju. Dzisiaj nie mam jakichś bardzo sprecyzowanych planów, ale parę fajnych rzeczy chciałabym Wam w tym vlogmasie pokazać. Ogarniemy już jesienne ozdoby, także serdecznie zapraszam Was do oglądania tego vloga. Widzicie tutaj, tutaj, tutaj mam jeszcze parę ozdób jesiennych, których będziemy się dzisiaj pozbywać, ale nie będziemy jeszcze dzisiaj dekorować pokoju. Pokażę Wam natomiast rzeczy, które mam, ale pokój będziemy dekorować w środę. Jak pokazywałam w ostatnim vlogmasie, mam tutaj taki pojemnik, w który włożymy jesienne ozdoby, jesienne poduszki i to wszystko, ponieważ no, robiłam generalne porządki i wyszło tak, że jeden jest niepotrzebny. Także idealnie na ozdoby, nie muszę nic dokupować, więc zabieram się, aby to wszystko tutaj wpakować. Mam tutaj również poduszki, które ostatnio widzieliście, że kupowałam, bo kupowałam to dosyć późno na jesień, ale tutaj właśnie też te poszewki wypiorę i sobie schowam je. Nie do tego pojemnika, tylko do tego, gdzie mam wszystkie poszewki, więc to będzie leciało sobie po prostu do prania. Przejdziemy teraz do ozdób zimowych, świątecznych, które zakupiłam na ten sezon. Także już Wam zaczynam wszystko pokazywać. Mam tutaj ręczniczki, które są w takim princie. Troszeczkę on przypomina Dom Kevina samego w domu, aczkolwiek prawdopodobnie nim nie jest. Z strony te ręczniczki są jasne, z drugiej są ciemne, także idealnie będą się wpasowywały, wpasowywały w nasz design łazienki, bo jest ciemna, no ale wiadomo, ten element jasny też nie zaszkodzi, żeby troszeczkę się tam rozjaśnić. Już przy łazience to mam tutaj również dywanik, który był kupowany w ala zestawie. Trzeba było osobno kupić, ale były to zestawy takie kompatybilne ze sobą. Także mam tutaj matę do łazienki. Tak się prezentuje ta ma mata Nice Bubbles. No jest, widać, że jest motyw świąteczny, jest choineczka, jest naprawdę prześliczna i te cztery rzeczy, trzy w sumie, i te trzy rzeczy są z Nexta, także mega polecajka. Next ma naprawdę fajne rzeczy, czy to ciuchy, czy właśnie jakieś rzeczy do domu. Przejdźmy teraz do takiej ala części salonowej, jak łóżko jest pościelone i tak dalej. No to mam tutaj dwie poduszki i również one są z Nexta. Naprawdę tam są świetne rzeczy. Każda z tych poduszeczek kosztowała dwanaście funtów. I jest tutaj napisane Christmas Magic, także fajnie to będzie wyglądało. Mamy beżową kanapę, łóżko, więc będzie naprawdę fajnie to się komponowało. No i jest tutaj taki jeden element świąteczny, czyli ten napis, gwiazdeczki. I co jest fajne w tych poduszkach, że można sobie zdjąć tutaj poszewkę, wyprać i bez problemu. Kolejna e, świąteczna rzecz to już taka sypialniana, czyli e, pościel. E, jest to pościel bodajże z Nexta. Nie pamiętam już dokładnie, ale jest to taka beżowa pościel. Już mam, mówiłam, że będę miała mm, bordową na święta i tak dalej, ale na TikToku mi się właśnie wyświetliła ta i jest ona z takimi dodatkami mm, świątecznymi. Jest tu ciastek, jak widzicie tutaj ma gwiazdkę <laughs> wyciętą w brzuszku i są też również tutaj takie gwiazdki, także taka pościel no jest przepiękna. I z dekoracyjnych rzeczy to już w sumie ostatnia. Jest to taka świeczuszka o zapachu peppermint, także mega świątecznie już ją paliliśmy i naprawdę pachniała prze, prze pięknie. A jeśli chodzi o mnie, to mam tutaj świąteczne piżamki, które są po prostu przepiękne. Zobaczcie, taka jasna w laski cukrowe. No jest boska. Jest ona na długi rękawek, do tego są też długie spodnie i ta, która skradła moje serce.
No spójrzcie, to jest przepiękna, świąteczna, w różowe paski z ciastkiem, z laskami cukrowymi, no po prostu ze wszystkim, co jest świąteczne. No są po prostu prze, przepiękne, także mam swój zestaw na zimowe wieczorki. Możemy sobie przejść do kalendarza adwentowego, coś na dobry początek dnia. Jeden i drugi. Jeszcze nie zrobiłam sobie tamtych herbatek, także prawdopodobnie dzisiaj przyjdzie ten czas, że pierwszą sobie herbatkę zrobię. I tak dla odmiany zaczniemy sobie od tego, od numerku trzy. One są tutaj ładnie mm, ponumerowane i po kolei, także mamy jakąś taką zieloną. Jest to biała herbata z tropikalnymi owocami, także może być dobra, są to moje smaki. Chodzi o kalendarz z lindorkami, to szukamy numeru trzy. Znalazłam, numer trzy jest tutaj. Wypadło mi coś. O kurczę. Mamy dwie jakieś kulki, kulki mocy. Zobaczymy, czy są smaczne. Jedna to biała czekoladka. Mhm. Przepyszna. Druga jest taka sama. Mm. Pycha. Jest, kochani, mam tu torbę z świątecznymi rzeczami, także możemy sobie zrobić przegląd jeszcze y, świątecznych rzeczy, które mam z zeszłego roku. Hopa, tu są ozdoby na choinkę i takie inne. Tutaj w tamtym roku w sumie tego nigdzie nie wyjęłam. Dostałam od mojego Szymona babci, dostaliśmy w sumie taką, o, taki lampionik. Proszę bardzo, jest prześliczny i zastanawiam się, pewnie postawię go tutaj, gdzie była ta dynka świąteczna, także jedno jest. Zapomniałam w ogóle, jakie miałam ozdoby. Jest tutaj też dziadek do orzechów, taki fajny, nic się z nim nie stało, także mega. W kolorach złota. E, tutaj mam choineczkę, ona też się tutaj świeciła, jest na... O, patrzcie.
No, prześliczna. Jest na właśnie tutaj bateryjki. Nawet mam chyba tutaj baterię do wszystkiego. E, tutaj jest taka świeczuszka, ona chyba troszeczkę tutaj jakimś klejem obeszła. Mm, taka, e, to jest taki pojemniczek, gdzie wkładamy tutaj mm, podgrzewacz i ona się po prostu rozświetla i prześlicznie to też wygląda. Kolejna choineczka, chyba właśnie mieliśmy dwie, nawet jak nie trzy. Tutaj mam do wazonu oto takie ozdóbki z bombeczkami, które sama w sumie nakładałam i one właśnie mm, wejdą do tego wazonu, w którym miałam jesienne rzeczy. Będzie też bardzo ładnie to wyglądało. To są jakieś tutaj właśnie bombki, tu jakieś cukiereczki. Także w tym roku będziemy mieć taką samą choinkę jak w zeszłym. Tutaj mamy o, czubek do choineczki, takiego renifera białego. Także fajnie, że wszystko się znalazło i jest w jednym miejscu, bo to zawsze jest jakieś tam ułatwienie. I oczywiście mam tutaj choinkę, na razie jej nie będę wyjmowała, bo nie ma sensu, ona jest w ogóle z lampeczkami, także to jest naprawdę fajna choineczka. Proszę bardzo, jest tutaj. Przed chwilą dosłownie jeszcze przyszedł kurier, przywiózł paczuszkę, jest to prezent i w ogóle tak wepchnął w miejsce tam, gdzie się wkłada listy, że ledwo to wyjęłam. Po prostu nie, nie. I tutaj jest jeszcze jedna paczuszka, jest ona z Calzedonii, bo mm, zamówiłam sobie na święta sukienki, a jak sukienki w zimę, no to wiadomo, rajstopy. Jak wiadomo, rajstopy z Calzedonii nie są zbytnio tanie, nie są najtańsze, więc jak był Black Friday, to po prostu się zaopatrzyłam w dwie pary. Mam nadzieję, że one mi się nie podrą i że wszystko będzie w jak najlepszym porządku. Jedne są takie, zobaczcie, z takimi brokatowymi, o, taką, taką ala kratką, taką na ukos, a drugie takie klasyczki z brokacikiem z tyłu. O, tak się to prezentuje, tak z tyłu przechodzi taka linia z brokatu, także naprawdę fajnie i będzie mi pasowało do tych sukienek, które zamówiłam, a one są zamówione w Polsce, także zobaczycie je jak już będę w Polsce. Znowu postanowiłam, że będę robiła pizzę i to jest ciasto z przepisu mojej mamy, jest najlepsze, także tym razem miałam świeże drożdże, więc wkładam na chwilę do lodówki, żeby sobie lekko urosło.
Czekam, aż mi się pizka zrobi, ale zanim to, to chciałam Wam powiedzieć, że w sumie ja jak na coś jakby mm, coś bardzo polubię, albo na coś mam fazę, to mogłabym jeść i jeść i jeść i jeść. I tak jest z pizzą. Jak ostatnim razem byłam w Polsce we wrześniu, nie teraz co ostatnio, tylko we wrześniu, to moja mama robiła mi pizzę codziennie. Czasami dwa razy dziennie przez trzy cztery dni. Miałam taką fazę i nie, nie znudziła mi się. I teraz cały czas, właśnie dzisiaj, dzisiejszy dzień myślałam o tym, że zrobię sobie tą pizzę wieczorem. Także jak dajcie znać, czy wy też macie takie fazy na jedzenie, bo ja to naprawdę miała być dieta. Dieta poszła się jak zwykle walić, no ale trudno. Nie będę sobie, mm, nie będę sobie żałować domowej pizzy. Czy może być lepiej pizza domowa i vlog Julki? Ej, co się patrzysz? No, nie może być lepiej, pychotko. Muszę sobie przygotować stylówkę na jutrzejszy wyjazd, więc mam tutaj sweterek. On jest taki dłuższy, już mogliście mnie w nim widzieć, więc na pewno ten sweterek i do tego mam tutaj brązowe leginsy, które też założę. I na pewno Agi do tego oraz moja czarna nowa kurtka, bo ma być jutro sześć stopni, także muszę być przygotowana na mróz. Zobaczcie jeszcze, jak te kwiaty pięknie tutaj wyszły. Może jeszcze nie wszystkie, ale zmieniam im wodę, staram się po prostu. Dbam o nie jak nie wiem. I już stoją mi tydzień. No przecież one są prześliczne, zobaczcie. Idealnie y, kolorystycznie czerwono na święta. Lecę się kąpać, bo jutro muszę wstać około szóstej trzydzieści, bo wyjeżdżam właśnie tam już przed ósmą z domu. Jadę na pociąg z w sumie koleżankami z pracy, więc muszę troszeczkę wcześniej wstać, wiecie, umyć włosy, ogarnąć się. No, także już zmykam do łóżka i na pewno obejrzę sobie jakiś świąteczny film, bo mamy grudzień, więc coś świątecznego musi wlecieć. Ja to w ogóle jestem fanką świątecznych jakichś romantycznych filmów, takich wiecie, nie wiem, Księżniczki, że spotykają jakiegoś księcia i tak dalej, także to są moje ulubione. I w tym roku chciałabym na pewno pierwszy raz obejrzeć całego Kevina. Tak, nigdy nie oglądałam całego Kevina, więc muszę nadrobić. Kosz pełen zawsze jakichś zapasów właśnie do kąpieli, albo do makijażu, czy jakichś chusteczek. Mam na przykład chusteczki, takie zwykłe, <laughs> jak jesteśmy przeziębieni. Mam też zapas bacików, które właśnie teraz muszę sobie tam dodać, żeby zmyć makijaż. Także jedno z tych opakowań sobie wezmę. No naprawdę mam tutaj sporo <laughs> rzeczy i uważam, że właśnie taki kosz to jest bardzo fajna opcja, żeby mieć w łazience na jakieś takie różne pierwszego użytku rzeczy, hugisy. Mam tutaj nawet jakieś takie odżywki do włosów z Isany. Ostatnio przywiozłam z Polski, jeszcze ich nie próbowałam i bodajże mam je jeszcze, tak, mam je i mam je jeszcze tutaj w szafce, także to są takie na zapas, jakieś różne maści, S P F-y, które używa się na wakacje, także no, taka szafka. No także taki kosz jest naprawdę bardzo fajny, bo po prostu ma się wszystko w zasięgu ręki i zawsze jak coś dodatkowego kupuję, no to po prostu znajduje się to w tym koszu i wtedy nie muszę jechać do sklepu, tylko mam to tutaj po prostu. Nawet mam świąteczne skarpetki. Wyjęłam je z szafki w ogóle nie zwracając uwagi na to, jak je biorę, żeby mi po prostu ciepło w stópki było i proszę bardzo. Idealnie na vlogmas wybrałam <laughs> reniferki.